Dobry wieczór. Przychodzę do Was z kolejnym krótkim filmem na temat łańcucha Paint firmy marki niemieckiej Dziadostwo, które będę próbował. To już nie jest ta niemiecka dokładność, solidność i marka. Będę próbował w poniedziałek go zwrócić, wymienić na inny. Myślę, że nie trzeba będzie poprzez konsumentów, biuro konsumentów to załatwiać, że po prostu w sklepie albo będzie zwrot pieniędzy, albo wymiana na inny łańcuch. To jest ten łańcuch. To już nie jest niemiecka solidność. Pisze, że do Shimano. Nie chciał współpracować ani z poprzednią manetką X T trzydzieści. Wymieniłem na X T pięćdziesiąt Shimano. Korba została wymieniona z pięćdziesiątki dwójki na czterdziestkę czwórkę. I tu jest wolnobieg Shimano T Z pięćset. Także to wszystko powinno hulać. Nie jest tani, trzydzieści osiem złotych kosztował. Ani na spinkę. Spinka po założeniu, musiałem go skracać. Spinka po założeniu, dwa trzy obroty na korbie i wypadała. Jeżeli go spiąłem pinem, to to samo było, że dwa trzy obroty i pin wyskakiwał. Mimo regulacji, tu jest też Shimano przerzutka trzydzieści pięć F T. Mimo regulacji pierw Tu, żeby było widać, jest tam numer T Z pięćset przecinek sześć. To jest Tourney trzydzieści pięć F T. Nowy, wymieniony wolnobieg, nowa korba i tak jak mówię, X T pięćdziesiąt zastąpiona X T trzydzieści, która nie chciała współpracować. I tu jeszcze dam raz na ten. Także go nie polecam. Nie wiem, czy on jest dobry, czy nie jest dobry. U mnie nie zafunkcjonował. Jak widzicie, Made in Germany. Czwórka. To już nie jest ta solidność, ta dokładność. Wkurzyło mnie to strasznie i postanowiłem nagrać. U mnie jest jedyny sklep. Nie chciałem kupować ani na Allegro, ani na Olixie, bo za przesyłki się więcej płaci. Nie wiem jaki, czy po prostu polecają. Nie wiem jaki po prostu wybrać teraz yy, po prostu łańcuch, bo Shimano też już, też nie, już, już nie ma tej jakości. Zobaczę, co mi, czy mi wymienią, czy mi ten. W ramach tej ceny po prostu, żeby mi ten i żeby mi zwrócili.
Nie chcę pieniędzy, żeby mi zwrócili po prostu, wymienili na inny model, nie musi być tej firmy. To jest jeszcze raz Paint na spinkę. I raczej wolę na pina niż na spinkę. Chyba że będzie spinka taka, która będzie normalnie wchodzić, bo widzę nieraz na filmach na YouTubie pokazują, że po prostu no łatwo wchodzi. Ta nie chciała wejść. Jak weszła, było słychać klik. Tak jak mówię, dwa razy przekręcenie. Używałem do tego specjalnego narzędzia wielofunkcyjnego, takiego jak jest na moim filmie, i nie dało efektu. Także będę próbował, także będę próbował wymienić, zwrócić i wymienić, zareklamować po prostu ten łańcuch. Teraz nie pamiętam, jaka to jest firma. Reklamują ludzie, którzy kupują na Allegro. Coś na K na początek. Shimano jest nie, już nie jest tą marką, co było. Także nie wiem, zobaczę. To by było na tyle. Dam znaka, dam znać po prostu co i jak. Jeżeli nie będzie zwrotu, nie będzie uznanej reklamacji, już z tego sklepu nie będę korzystał. Kupiłem tam trochę części, zważywszy na to, że po prostu no nie mam dużych, nie dysponuję środkami finansowymi takimi, żeby non-stop z Allegro ściągać i płacić za wysyłki. Poza tym zima przyszła, śnieg sypnął. Myślałem, że jeszcze się wyrobię, że se pojeżdżę troszeczkę w tym sezonie, ale niestety trzeba sobie dać na wstrzymanie. Ale przygotować rower do wiosny. Jeszcze chcę Wam powiedzieć, że wymieniłem ośkę z tyłu i dałem zamiast kulek, dałem po prostu te łożyska, kulkowe wianki i teraz elegancko chodzi. Super, jestem zadowolony. Cichutko, nie bije koło, ładnie po prostu chodzi, elegancko.
Jeżeli chodzi o ten łańcuch, to on po prostu no nie, nie, nie chciał na, na sucho, bez podpinania linki, bo ja mam tylko tutaj przy baryłkę przy przerzutce, nie ma przy manetce i nie ma tego ustawienia takiego jak w innych przerzutkach, że jest ta śruba do ustawiania ramienia przerzutki, tylko się, są takie dwa ząbki. Jeden jest w haku, a drugi jest w, w przerzutce i się tak ustawia, żeby zazębić te dwa ząbki. Dokręca się. No i jak, jak się zakłada łańcuch, to się przewija go odpowiednio tak jak trzeba, przez obydwa ząbki, napędzający i później napinający, spina i naciąga i on wtedy po prostu funkcjonuje. I nie chciał, nie chciał przeskakiwać na najniższy i nie było płynności w przejściu. Także kilka razy po prostu skracałem, bo ten akurat miał sto szesnaście, a ja go skróciłem do stu sześciu o dziesięć oczek. I bardzo, bardzo ten łańcuch, tu go już schowałem, żeby się nie rozsypał. To jest w worku. No i będę go próbował oddać. Zobaczymy, jak to wyjdzie. To by było na tyle. Do usłyszenia, do zobaczenia. Cześć.